Wielu z was zachwyca się, albo nie, bo tak też można, grą nazwaną Humankind, jaka niedawno pojawiła się finalnie oraz też na moim paskudnym kanale. W cieniu tej gry stoi jednak mm, delikatnie starsza gra, nie bardzo starsza, ale wydaje mi się, że przez politykę swoich wydawców y, nie bardzo dostrzegana. Są gry, które w pewnej mierze same strzelają sobie w stopę, nie chcąc zdobyć odpowiedniej popularności. Dzisiaj właśnie taka gra przed wami, no druga w stylu cywilizacji, jaka na rynku jest już chyba od około roku, może nawet więcej, a niedawno otrzymała swoje, można powiedzieć, takie bardziej premierowe aktualizacje, ale co fajne, nie ostatnie, bo mimo że grę na dysku miałem dwa tygodnie, pojawiły się do niej aż trzy patche. Jeżeli mieliście kiedyś okazję w nią zagrać, zapraszam do komentarzy. Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami strategia heksowa o tytule Old World, jaką zapowiadałem pod koniec filmów poprzednich w scenkach końcowych od około tygodnia, może więcej. Rozpoczynając przygodę w Old World, musimy zapamiętać i wbić sobie jedną rzecz. W stosunku do ogromnie popularnego niedawno Humankind jest to gra troszeczkę mniejsza i zrobiona przez ekipę o znacznie mniejszej sile przebicia oraz budżecie. Po rozgrywce w Humankind czułem nie, pewien taki, jakby to powiedzieć, niedosyt. Mimo ogromu tej gry, mimo jej piękności graficznej, czułem niedosyt dyplomacyjny i militarny w Humankind. O Old World słyszałem od chyba nawet dwóch lat, ale jakoś odkładałem ten tytuł z prostego względu. No nie będę się oszukiwał ani was też. Gry nie ma na Steamie, przynajmniej na razie w momencie, kiedy robię ten materiał. Przez to cały czas gdzieś ten tytuł znikał z mojej listy do ogrania. Warto dodać, że już jedną gierkę autorstwa Mohawk Games, czyli autorów tej gry, już grałem kiedyś dawno temu, był to Offworld Trading Company. Taki tam builder ekonomiczny na Marsie, gdzie też co fajne muzykę zrobił znany Christopher Tin, ten sam, który robił muzykę do serii Cywilizacja, na przykład znany bardzo utwór Baba Yetu, jaki załączam w prawym górnym rogu. Jako ciekawostkę powiem, że Baba Yetu to modlitwa śpiewana w języku Suahili, środkowoafrykańskim. Nie wiem, czy wiecie, ale utwór Baba Yetu był pierwszym growym utworem nominowanym do nagród Grammy i pierwszym, który z góry wygrał w dwa tysiące jedenastym roku. Wracając do Old World, za produkcją stoi Soren Johnson, który był głównym autorem jednej z cywilizacji. Pojawia się pytanie, po ile dostaniemy w takim razie Old World? No, gra się trochę ceni, sto trzydzieści dziewięć złotych na Epiku, to nie mało, trochę, gdy za sześćdziesiąt złotych więcej mamy grę dużo potężniejszą, Humankinda, tylko pytanie właśnie, czy lepszą. Zobaczymy, jakie są różnice. Na G dwa ofert szukać taniej można do tej gry, o ile się pojawią, ale właśnie może coś w Old World kryje się, co daje inne mechaniki, inne możliwości. Tworzenie gry. Wybieramy klasycznie dla tego gatunku gier jedną z cywilizacji, gdzie każda z nich ma swoje unikalne mechaniki, perki, budynki, zachowanie, ale dość ciekawie wypadają tutaj detale samego kreatora rozgrywki. Możemy ustawić na przykład śmiertelność bohaterów i nas samych, naszych władców. Możemy umierać staro albo brutalnie, młodo i szybko.
Dziedziczenie władzy, na przykład tylko dorośli, albo tylko mężczyźni, a może tylko kobiety. Ustawiamy zachowanie botów oraz ludów niezależnych. Możemy też usunąć wątek rodzinny z gry, czy jakby cechy klanowe, co ma przyjemną cechę mechaniczną, gdy poza samym naszym liderem, nam, nami samymi, musimy liczyć się tutaj z klanami, wpływowymi rodzinami w naszych i cywilizacjach też przeciwników. Brak eventów czy decyzji historycznych, albo możemy też wgrać sobie tutaj mody. Old World wita nas, jeżeli chodzi o kreację gry w sposób przyjemnie rozbudowany, ale też nie przygniatający. Warto dodać, że możemy zagrać w ten tytuł przez sieć w chmurze, co ciekawe, czyli z wysyłaniem danych w hotseacie, albo założyć też sobie serwer. Mimo że na początku filmu mówiłem, że za muzykę odpowiada tutaj po części Christopher Tin, to jednak oprawa muzyczna Old World w mojej ocenie jest taka bardzo specyficzna. Z jednej strony jest czasami bardzo fajna, naprawdę mega świetna, a czasami bywa, że po prostu mamy ochotę wyrzucić głośniki, jeżeli mamy, czy słuchawki przez okno. Czasami tych utworów po prostu nie da się słuchać, bo nie pasują one do tego typu gry. Śpiewane melodie z jakimiś słowami, które bardziej przypominają starożytne hymny, kompletnie tutaj nie pasują. Te gardłowe przeciąganie do granic możliwości a albo e przez piętnaście sekund, no po prostu w mózgu mi coś wybuchło, a uszami poleciała fontanna krwi. Ale kiedy muzyka jest dobra, to naprawdę słucha się jej bardzo fajnie, więc to jest takie strasznie kontrastowe. Gdy rozgrywka toczy się po prostu, to gramy zwykłe granie, czasami tej muzyki w ogóle nie ma, albo ktoś tutaj na przykład odpalił mikrofon w opuszczonym tunelu, coś nam wyje, coś nam dudni, coś wuu i tyle, wiecie, takie charakterystyczna ta pani, co mówiła o spadającym śmigłowcu, tak i tak dalej. Coś takiego w muzyce w tej grze czasami bywa i boli to strasznie, ale z drugiej strony, kiedy gramy, odpali się fajny utwór, to naprawdę można się rozsiąść na fotelu i po prostu wciągać tą muzykę. No i muzyka jest też różna dla cywilizacji, wydarzeń, co jest dobre, ale niestety pojawia się też zbyt rzadko, więc muzyka w tej grze jest po prostu cechą bardzo istotną, powiedziałbym, z tego względu, że jest bardzo, bardzo dziwna. Należy zapytać, co jest czynnikiem wygranej w Old World? Tutaj chodzi o punkty zwycięstwa lub maksymalną oczywiście ilość tur, co jest chyba standardem w takiej, tego, tego typu grach. Te punkty na przykład na podstawowej grze, tutaj którą widzicie na początku, to siedemdziesiąt siedem, tak zwany Victory Points. Na nie składają się miasta, progres przemysłowy, pro-, prestiż militarny, ekonomia oraz zbudowane cuda. Inaczej nieco działa tutaj to, ile możemy wykonać ruchów po planszy i podjąć decyzji, co zrobić naszymi jednostkami, nie tylko militarnymi, ale też powiedzmy zwiadowczymi, czy też budowniczymi. Gra ma dość niewielką ilość typowych surowców, tutaj jest to złoto, jedzenie, żelazo, kamień, drewno i rozkazy. Jednak dość ciekawie wygląda właśnie stopień złożoności tego, w jaki sposób surowce pozyskujemy lub tracimy. Również te rozkazy. Tutaj rozkazy działają na tej zasadzie, że one definiują to, ile razy danymi jednostkami możemy się poruszać, co możemy zbudować i tak dalej. Te rozkazy można sobie na przykład kupić, można je zdobyć, wykorzystać, albo też budować odpowiednie budynki, które generują nam troszeczkę więcej tych rozkazów na każdą turę. I tutaj tura może być na przykład kwartalna, albo to może być rok z życia istnienia tych cywilizacji, nas samych. To tutaj powiedzmy jest bardzo złożenie zbudowane. Na to ma wpływ to, jak na przykład postrzegana jest nasza władza, bo przypominam, że tutaj władza jest rodzinna, przekazywana na inne postacie. Przykład legitymizacji, tego jak bardzo jesteśmy ambitni, jakie tytuły osiągniemy, jak dobrze ocenia nas rodzina, jak widzą nas na przykład przeciwnicy. Tym bardziej, tym więcej otrzymamy tutaj tych na przykład rozkazów na turę do decydowania te, o tym, jakie jednostki gdzie mogą się poruszać. Widać to w przypadku mojego Rzymianina na materiale na początku. Co ciekawe, właśnie w przeciwieństwie do innych gier tego typu w Old World, tutaj ta mechanika poruszania się postaciami, tego ile razy możemy się poruszyć i gdzie, jest, wydaje mi się, że zdecydowanie najbardziej złożona. To solidna zaleta. Nasz lider może mieć dobrą dyscyplinę, co sprowadzi więcej na przykład podatków, większą odwagę, co da więcej punktów treningu dla jednostek, przez to są silniejsze albo mają większe doświadczenie, charyzmę, co lepiej wpłynie na budownictwo i obronę jednostek, albo przewidywalność, co wpłynie na przykład na badania i różne decyzje. Jest tego dużo i z jednej strony Old World nie zadowala, bo ma kompletny brak budowy, można powiedzieć, że społeczności, takiej wiecie, złożonej z graczy, na przykład tłumaczeń gry dla przykładu. Z drugiej mechanika jest inna od Civki czy Humankind, lekko w stronę Crusader Kings. W podobny sposób jak w innych grach znajdujemy tutaj ulepszacze cywilizacji, na przykład w ruinach, w miejscach oznaczonych charakterystycznym złotym dymkiem. Wchodzimy w taki dymek i mamy na przykład decyzję, że znaleźliśmy jakąś świątynię i mamy cztery opcje. I te opcje jeszcze zależne są właśnie od tego, jak wygląda na przykład aktualny władca naszej cywilizacji. Tutaj zauważymy inną zaletę. Old World pokazuje nam rzeczy w decyzjach, jakie są ciekawe historycznie, a nawet możemy sobie te niektóre pop-upy czy takie grube napisy najechać, zobaczyć sobie tam mouse overem, takim wiecie, dodatkowym pop-upem, co to jest. Jeszcze jak to klikniemy, to na przykład mamy odrzucenie czy przesłanie do Wikipedii, gdzie możemy przeczytać na przykład o danym cudzie. Inną cechą słabą, niestety, w Old World jest podejście do gracza. Rozpoczynając zabawę w tym tytule, fani takich gier jak Cywilizacja lub innych heksowych, można powiedzieć, powinni poradzić sobie bez większych problemów ze zrozumieniem mechaniki. Gorzej, gdy do tej gry podchodzi ktoś mało lubiący cywkę albo szukający nowej strategii. Po prostu gra niczego nam kompletnie nie tłumaczy. Niby tych pop-upów z cyklu tutorial, coś tam jest bardzo dużo, ale z drugiej strony to wszystko jest czytane, to nic nie jest zrobione na zasadzie przykładu. Niektóre mechaniki są inne, jak na przykład faktyczna regeneracja surowców na mapie i ich zbieranie. Jeżeli na przykład zbierzemy mm, konie z danego pola, to te konie za przeproszeniem muszą się tam odrodzić. Również jeżeli szukacie gry, która jest nieco bardziej fabularna i zależna, to Old World to dobry właśnie wybór, gdy na przykład po rzymskiej stronie, którą pokazuję na początku, mamy wątek Romulusa i Remusa. Ten drugi kręci na nas spiski i to jest najczęściej z góry na nas rzucone. To, co bardzo pozytywnie wypada w Old World, to mikrodecyzje i mikrozależności. To, czego właśnie, e, powiedzmy tutaj Humankind nie ma, gdzie panuje bardziej makro zarządzanie tymi wszystkimi heksami w Humankindzie, tutaj mamy takie mikro zarządzanie. O czym mówię? W tej grze mamy ogromną ilość różnych punkcików, które generujemy w najróżniejsze sposoby. Na przykład, jeżeli nasza odwaga jest większa lub równa coś, odblokowuje się nowa opcja dyplomatyczna. Mało tego, jak umrzemy bezpotopnie, na przykład nasz król jest bardzo chory, a nasz syn na przykład dostał pogróżki i my nagle umieramy, bo jesteśmy starzy i zmęczeni życiem i chorzy, a nasz syn akurat w tym samym momencie zostaje zamordowany, to game over, bo po prostu nie ma kogo, komu dalej przekazać tronu. Tutaj jest bardzo ważna mechanika tego, że ktoś jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty w kolejce do tronu. No i z jednej strony narobienie sobie całej masy dzieci w tej grze jest dobrym sposobem, bo zawsze ta władza gdzieś tam pójdzie, ale wyobraźmy sobie, że na przykład nasza córka, druga w kolejce do tronu, a tak jak mówiłem, nasz syn pierwszy zostanie zamordowany, a nasza córka na przykład pochodziła z innego rodu i bardzo nas nie lubiała za wszystkie możliwe decyzje, jakie pod-, podjęliśmy w trakcie jej na przykład dorastania. I co się okazuje, że kontrolę nad naszym imperium przeka-, przejmuje zupełnie inna rodzina, niż bazowo zaczęliśmy nią grać. No i tam, gdzie Humankind był słaby, tam zdaje się, że Old World jest dużo mocniejszy. Tutaj w tej grze możemy w pewnym momencie krzyknąć: mam syna! Zlatują się sąsiedzi z gratulacjami, a wy gapicie się w monitor z napisem Succession, czyli sukcesja, czyli no, narodził się dziedzic lub dziedziczka waszego tronu. Trochę dziwnie się robi, prawda? System ten jest niesamowicie fajnie zrobiony pod różnymi zabie- względami, zabiegami, zdradami, wydarzeniami. Możemy być pozbawieni szybciej, na przykład szybkiej opcji dziedzictwa i musimy to rozwiązać, na przykład zmianą prawa, jeżeli nie chcemy, by rządy przejęła następna postać w kolejce do tronu, która na przykład jest słaba, ma bardzo słabe perki i w ogóle. Co ciekawe, zgodne z tradycją, no, <laughs> lewak dogada się z lewakiem, gdy ma takiego perka w dorastaniu, to wtedy no, po prostu z prawakiem się niestety nie dogada. Ale za to w Old World, no powiedzmy, że Old World jest słabszy w systemie badań, które są krótkie, a rozgrywki nie, traf-, nie trwają tutaj czasami parę dni jak w Humankind, a myślę, że godziny zabawy maksymalnie. Humankind po prostu zaczyna się od tej prehistorii, kończy się na czasach dzisiejszych. Old World to jest po prostu Old World, więc tych badań jest tutaj zdecydowanie mniej. Do tego system walki tutaj jest przeliczany według różnych czynników. W Humankind mieliśmy no opcję albo zakończenia rozgrywki bitwy automatycznie, albo właśnie rozłożenia jednostek ręcznie, więc ta mechanika walki wydaje mi się, że delikatnie w Humankind może być, być pod niektórymi względami lepsza. Jednak w przypadku Old World mamy opcję wybierania.
różnych podklas jednostkom, a także przypisywania im bohaterów ze specjalnymi umiejętnościami, a nawet sami jako król możemy być na czele naszej armii. Możemy po prostu my jakby być jednostką, która walczy tutaj i też może zginąć w walce. Old World ma ogromną przewagę nad Humankind pod kątem dyplomacji. Możemy mieć ambasadorów dających inne opcje, możemy wpływać naszą reputacją, na przykład to, że wiecie, jesteśmy tam silni, to możemy coś tam zrobić i dostać jakieś wpływy. Możemy podpisywać traktaty, robić sojusze małżeńskie, szpiegować, zaprosić kogoś do wojny, wypowiedzieć wojnę wspólnie. Masa najróżniejszych dyplomatycznych opcji, których Humankind nie ma. Jeżeli chodzi o jakość sztucznej inteligencji botów, powiem, że jest znacznie lepiej niż w Humankind, ale bardziej spokojnie, powiedziałbym. Old World świetnie rozwiązuje to, czy przeciwnicy mają być ekonomiczni, czy dyplomatyczni, czy właśnie militarni, jak szybko mają powiększać swoje terytorium, imperium. I miałem bardzo dużo takich sytuacji, kiedy na przykład atakowali mnie jacyś tam barbarzyńcy i oni po prostu robili mi desant na wyspie, tak? Na mojej wysepce po prostu przypływali, robili desant, mimo to, że na przykład w Humankindzie takie mechaniki rzadko się zdarzają, żeby boty współpracowały całymi armiami, po prostu robiły desant w jednej chwili. W Humankind było to takie takie mechowe. Tutaj testując kilka gier jednocześnie, kilka save'ów, było to fascynujące, jak potoczy się gra, zarówno trochę militarnie, jak przede wszystkim dyplomatycznie i fabularnie. Przysługi, ktoś prosi nas o coś, mamy jakiś tam favor, którego możemy potem niecnie użyć i wykorzystać. Ale albo na przykład tutaj przez wiele lat gry jesteśmy właścicielami tajemniczego miecza, który ma sporo różnych rozwiązań mechanicznych, ale w sumie nie wiadomo, jak się skończy posiadanie tego, tego legendarnego przedmiotu. Jednak warto wziąć dużą mapę, tworząc rozgrywkę, bo cywilizacje w Old World za szybko nawiązują ze sobą granice na bazowych ustawieniach i wydaje mi się, że ilość miejsc, gdzie faktycznie można założyć miasto w tej grze, jest ograniczone, przez co można czasami mieć wrażenie, że limit miast na mapie się po prostu skończył. W mojej ocenie to jest leciutka wada tej gry. I w moim wypadku też, w mojej ocenie wadą Old World jest starość techniczna oraz bardzo częste problemy z dziwnym wczytywaniem. To jest oczywiście moje subiektywne wrażenie, to przytrafiło mi się jednak nie na jednym komputerze, a na dwóch, więc może to jest standard. O co chodzi? Gdy gra ma sporo przeliczeń, dostaje zwiechy na dwie trzy sekundy, ekran jest zablokowany, gra zdaje się jakby dropiła do zera klatek i nagle zaczyna wszystko z powrotem trybić. Te przeliczenia w Old World potrafią być uber irytujące, gdy nawet najeżdżanie na niektóre elementy interfejsu powoduje dropa. Gra pokazuje nam wtedy, co możemy zrobić na sąsiednich polach na przykład, na przykład mamy otwarte miasto i tak dalej, i nawet coś tak prostego widocznie obniża klatki. Nawet durne zbudowanie farmy powoduje nagłego dropa. Cechą niestety negatywną Old World jest to, jak gra działa technicznie, działa po prostu staro i mimo prostych rozwiązań graficznych, braku animacji czy złożonych animacji, takich jak na przykład mamy w Humankind, potrafi tracić klatki lub latać od trzydziestu do dziewięćdziesięciu F P S-ów na nieruchomym ekranie, po prostu gdy gapimy się na mapę. Wydajemy rozkaz jednostce lag, reakcja na przykład jakieś wydarzenie lag, To boli bardzo mocno. Quick load, czyli szybkie wczytanie, nie jest w tej grze szybkim wczytaniem, bo zajmuje nawet trzydzieści sekund. System save'u przypomina otwarcie takiego starego Windowsa dziewięć pięć pod każdym, pod kątem wyglądu interfejsu i zarządzania zapisanymi grami. Dodałbym do wad jeszcze nieco system oblężeń. Jak walki są całkiem ok, tak obleganie miast jest do dupy. Naprawdę, czasami trwa to dziesięć piętnaście lat, mimo że mamy ogromną przewagę, czyli powiedzmy piętnaście tur, a w mieście wroga nie ma nawet jednostek, tak? Nie możemy wparować do pustego miasta i je przejąć. Dziwnie działa ten system i bardzo niezrozumiale, ale system gry jest aktualizowany średnio co tydzień, więc może jakieś ciekawe rzeczy związane z miastami i wpływem na nie się tutaj pojawią, bo cała gra jest jak jedna wielka matematyka. Musimy mieć coś, by zrobić coś. Na przykład musimy mieć w mieście, w Imperium wroga ambasadora, który ma perk Conspiring, konspiracja, by móc podjąć inne wrogie decyzje za pomocą ambasadora. Tego jest w Old World masa i to jest mocno rozwijane. Tutaj zaproponowałem autorom, by jasno określili, że nasi bohaterowie są oznaczeni, że już dowodzą jakąś armią. Łatwo to przeoczyć i zmienić dowodzenie z jednej armii na drugą totalnie niechcący, bo to tam jest tylko podane napisem, że ten dowódca, ten bohater już dowodzi jakąś armią. To powinno być wyraźnie, jasno zaznaczone jakąś aurą, na przykład, że ten bohater już czymś dowodzi. Są to też śmiechy mechaniki, bo nasza królowa, Apama, tak ma na imię, musi być gejem, by osiągnąć jakiś efekt. Może nigdy nie studiowałem jednej z najbardziej bezużytecznych nauk, jaki, jaką jest genderyzm czy genderyzm, ale nie wiem, czy kobieta może być gejem. Nieważne, ale taka mechanika w Old World mi się trafiła i jest na materiale. Finalnie powiem, że moja przygoda z Old World trwająca kilka dni, kilkadziesiąt godzin na kilku save'ach okazała się być bardzo ciekawa. Nie spodziewałem się, że jednak gra o dość wyższej cenie może być tak zadowalająca w wielu miejscach, przede wszystkim fabularnie, mechanicznie, dyplomatycznie. Jednak co mnie tak naprawdę drażniło? No może nie jedna rzecz, bo brak gry na Steamie, czyli no nie oszukujmy się, zmniejszenie sobie na przykład community moderskiego, czy w ogóle community, starość techniczna, czyli te dropy klatek i dziwne wczytywania, gdy gra leci do zera klatek na trzy sekundy oraz mniejsze nastawienie na progresowy rozwój. Jak mówiłem, Humankind jest od starożytności do dzisiejszych czasów, Old World jest po prostu Old Worldem, od zamierzchłych czasów dalej. Tutaj mamy konkretne, powiedzmy, momenty czasowe, które awansują cywilizację trochę dalej, ale dalej jesteśmy w tym Old World, w tym starym świecie. Wszystkie inne rzeczy w Old World działają bardzo dobrze i bardzo zaskakują. Jakość graficzna wydaje mi się, że jest okej. Nie jest przesadna, nie jest brzydka, gra nie jest brzydka, może poza tym pompatycznym trochę interfejsem czasami, przede wszystkim ekstremalnie wręcz Wcurwia to, że mamy zaatakowaną jednostkę, a tu sru jakiś event w trakcie podliczenia tury i nawet nie wiemy, co tu się odkiełbasiło, tak? Że nagle mamy po prostu kamerę na ataku i ułamek sekundy później mamy gdzieś indziej w trakcie przeliczania tury. Na szczęście na dole mamy taki paseczek wydarzeń, wystarczy na każde takie wydarzenie kliknąć i nas gra po prostu z powrotem odwołuje. Jednak tutaj raduje nas jedna rzecz. Humankind jest ładny graficznie i ma, powiedzmy, fajny, ładny kreator map, ale Old World jest ładnie klasycznie klimatem. Grą tego typu, z pierdohektyliardem, grafik dla każdej z cywilizacji, czy grafik postaci, decyzji pomiędzy tymi postaciami. Więc jaka jest moja ocena? Jest dobra z ogromnym plusem. To nie jest arcydzieło, ale też jest to bardzo solidna gra pod kątem mechanicznym. Dlaczego? Bo oferuje od groma ifów. If coś to coś, jeżeli coś to coś. Jeżeli poprosimy o wojnę z Babilonią, Kartaginę, to dołączy się do niej jeszcze Rzym, bo na przykład tam mają jakieś zależności, a Kartagina jest najsilniejsza i z racji tego jeszcze na przykład lokalne ludy będące, mm, powiedzmy, w, wżenione za pomocą naszego syna w ich córkę, te ludy niezależne też rzucą się na Kartaginę i te wszystkie zależności są tutaj po prostu niesamowicie fajnie zrobione, no ale trzeba Trzeba bardzo dużo czytać, a gra jest po angielsku. Do tego dochodzi w miarę niezły system walki. Syndrom jeszcze jednej gry jest tutaj bardzo silny, ale co może nas odrzucić? Masa pop-upów, zdecyduj o tym, o tamtym, system walk, zdobywania miast, okupacji wroga, wasalizacji wroga jest taki specyficznie kiepski, słabo osiągalny po prostu, że tak jak mówiłem, przeciwnik ma trzy niebronione miasta, my mamy tam dziesiątki jednostek i te miasta trwa po prostu ich zdobywanie całymi latami. Old World jest bardzo ekonomiczny, bardzo decyzyjny i ma dużo lepszą inteligencję, wydaje mi się, botów niż w Humankind, ale wymaga też ogromnych poprawek nad tym, żeby te walki militarne, bo już są całkiem fajne, żeby były jeszcze lepsze, bardziej dynamiczne, bardziej ciekawe, bardziej szybkie. Ja tak czy siak byłem zadowolony i Old World ode mnie otrzymuje ocenę zieloną. Na koniec klasyczna, aktualna scenka podziękowalna dla płatnych subskrybentów i tak, tak, tak. Dzisiaj, jak ląduje ten film na kanale, dziewiątego września, o ile wiadomo, rusza powoli beta New World, przedpremierowa, tak będę klepać. Jeżeli wy też, kanciapa tej gry jest na Discordzie, należy się wcześniej dodać do grupy growej, klikając emotkę New World na liście grupek. Wkrótce recenzja Encased, gry, która wyszła z wczesnego dostępu i daje mocno nadzieję na solidnego R P G a i na początku tego filmu z Encased będę miał dla was bardzo ciekawą rzecz. W weekend wydobywam, powiedzmy, że wydobywam i wybywam na wykopaliska, ale myślę, że dwunastego Encased zostaniecie na kanale. No i cóż, tyle.